Widzowie, gramy sobie w gierkę, która została zrobiona przez mojego kolegę. I jakbyście chcieli wiedzieć, czy ja zrobię własną gierkę, no to odpowiedź moja jest bardzo prosta. Na chwilę obecną nie umiem robić gry. Nie stać mnie na skrypterów, więc na chwilę obecną swej gry nie będę posiadać. A jak będę, to będzie to taka prościutka gierka bez pisania skryptów. Ale spokojnie, kiedyś na 100% będę miał swoją grę na Robloxie, tylko tak jak mówię, kiedyś. Ale dzisiaj zagramy sobie w gierkę, która już ma milion wizyt i tak jak mówię, jest to gierka mojego kolegi i naprawdę prezentuje się ona fajnie. Zobaczcie, tutaj mamy upgrade'y. Jak chcecie wiedzieć, ile on na nią pracował, to mówił mi, że pracował 3 miesiące, a więc myślę, że mało jak na tak dobrą grę. Jak tutaj widzicie, zobaczcie, tu jest shiny maszynka. Tutaj mamy wordy, topki, jajko za milion wizyt w ogóle, które kosztuje 1000 dolarów, a więc 1000 coinsów, a więc w sumie nie wiem, czy to jest dużo. Zaraz się przekonamy. Najpierw musimy rozwalić sobie właśnie pierwszy, już mój pet, widzę, tutaj zaczął rozwalać. Nie jest to bardzo skomplikowane. Okej, tutaj teraz to rozwala. No tego to chyba nie rozwali, bo to ma 1000 HP, ale powiem wam, mega fajnie wygląda ta gierka. Więc fajnie ten mój kolega zrobił fajną gierkę, myślę. Dobra, niech to rozwali jeszcze za 300, bo chcę mieć dużo coinów, żeby móc otworzyć moje pierwsze jajko, bo muszę mieć 50 coinów w ogóle na początek gierki, więc sobie oczywiście te coiny musimy, słuchajcie, zdobyć, a więc rozwalaj mój piesko tutaj ładnie. Gra prawie nie ma bugów, a jest naprawdę fajna, więc ja gorąco polecam. No i co? Tutaj mamy tego pecika, on bije po 10 i mamy na pierwsze moje jajko. A więc w sumie otwórzmy sobie w ogóle auto hatch, tu jest za darmo. Zobaczcie, jaka ładna animacja otwierania jajek. Jest pecik, jest wszystko, bardzo ładnie to jest zrobione. Teraz klikamy sobie tutaj i zakładamy tego peta. Ja w miarę wiem, o co w grze chodzi, dlatego że słuchajcie, widziałem, jak on ją robił, więc dokładnie, tu mamy bossa i tak dalej. Widziałem, jak on ją robił i naprawdę jest to fajna gierka, więc jeszcze raz polecam. Sorry, że tyle tego promo, ale po prostu chcę wam pokazać, że ta gierka jest super. Jeszcze mamy za milion wizyt event dodany, więc zaraz sobie go ogarniemy i na pewno szybciej tą gierkę dzięki temu się przejdzie. Dobra, teraz mamy tego kota. W sumie od razu w ustawieniach bym sobie ustawił tutaj, żeby mi wszystkie pety za jednym kliknięciem wysyłały, bo widziałem, że taka opcja jest. Send all pets, pyk. I bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. Przepięknie, przepięknie to, powiem wam, wygląda i przepięknie działa, naprawdę. Gierka, oceniam ją już teraz na tym etapie Już spokojnie oceniam ją jakieś 20 na 10. No naprawdę. Super gra, powiem wam. Będę robił serię. Ale dobra, teraz lecimy z tymi jajkami. Niestety to jest za Game Pass, ale i tak jest 60% taniej te Game Passy, więc kupujcie. Ja Robuxów nie powydawam, ale nie muszę też, bo on ma na koncie mój kolega 7000 Robuxów, więc nie muszę mu dodawać więcej, ale oczywiście jak będę mógł, to sobie kupię w tej gierce Game Passy, bo jest ona naprawdę super. Dobra, no i mamy tutaj jeszcze królika, peciki powypadały, załóżmy sobie oczywiście najlepsze i teraz mamy taki team. W sumie teraz mam lepszy team, a więc niech teraz te pety zajmą się tym, żeby jeszcze szybciej ta gierka szła nam, bo oczywiście o to chodzi, żeby szła ona jak najszybciej i szybciej. Okej, mamy teraz mega szybko to wszystko schodzi, to w sumie zaatakuję tą największą skrzynię, bo teraz chcę dozbierać 1000 coinów, żeby móc sobie kupić to jajko za eventy, bo patrzyłem, mój kolega pokazywał, że te za eventy jajka są najmocniejsze praktycznie w grze. Lekko nie, ale tak prawie najmocniejsze w grze, więc musimy sobie w takim razie uzbierać na jedno takie eventowe jajko. Tutaj zobaczcie, mamy teleporty do tych 4 worldów. Gierka jest nowa, tutaj mamy indeks, starter egg, zobaczcie, forest egg, frost egg, ice egg, flame egg, magma egg, desert egg, artifact egg, miners egg, crystal egg, premium egg. I jeszcze jest premium ice egg, premium lava egg, 50k visit egg, 500k visit egg, 1 million k visit egg. Naprawdę, <laughs> dużo tego jest, powiem wam. Ale dobra, teraz musimy sobie uzbierać ten 1000 coinów, które już zaraz oczywiście uzbieram. W ogóle ile te osy jakby mają życia, bo to mnie ciekawi. Chyba te osy są też słabiackie. Dobra, teraz mam 47 w sumie coinów. Tutaj mamy special shop. Sporo tutaj z Game Passów. Powiem wam, mega ładnie to zrobił mój kolega. Dobra, rozwalaj mi tą pszczołę w takim razie. Później będą trudniejsze te pszczoły coraz bardziej do rozwalania, ale mega fajnie to wygląda, naprawdę. Jak na cechy symulatora to się spełnia perfekcyjnie moim zdaniem. Ale dobra, rozwalamy sobie tą pszczółkę, rozwalmy sobie teraz drugą pszczółkę. Również. 56 minut prawie film trwa. Zaraz, zaraz skończymy, słuchajcie, bo to taki krótki film miał być. Okej, i pierwsze co bym wam pokazał, że w tej grze takich błędów jak w tych innych symulatorach, które się czasem zdarzają, tutaj nie ma. Zobaczcie. Tutaj zresztą sam przetestuję, bo wydaje mi się, że nie. No i zobaczcie, blokada, blokada.
Nie ma blokady tylko w błędnych symulatorach. Tu jest bardzo ładnie zrobiona blokada, więc już wam udowadniam, że ta gierka jest super zrobiona. Dobra, teraz w sumie tepnijmy się na spawna. A nie, teleport 50 robuxów kosztuje. Świetnie ci twórcy gry. W sensie mój kolega, no wiecie. Ale w takim razie nie szkodzi, nie szkodzi. Dobra, teraz nie wiem, czemu ten pet chodzi sam. A, no tak, bo autosenda ma gość. Dobra, tutaj mamy to jajko. I otwieramy sobie jedno takie jajko i na pewno tutaj będą potężne pety, bo mój kolega mi na screenie pokazywał, ile te pety mniej więcej dają. Jeszcze nie ustawił ich cen, ale 5000 to jest, myślę. Całkiem sporo, słuchajcie, bo spójrzcie teraz sami, co tu się dzieje. Patrzcie, widzowie, patrzcie, co tu się dzieje, bo jest to naprawdę niesamowite, co się tu teraz będzie dziać. Jak ja szybko te coinsy wyfarmię, to jest niesamowite, patrzcie. Raz i już, i... A halo? Jednak jeszcze widzę, gierka ma parę błędów, ale to nie ma co się czepiać. No gierka nie jest idealna, ale i tak jest bardzo dobra, słuchajcie, dobra. W sumie odblokuję sobie tamtą mapkę. 7 minut. Dobra, chodźcie tutaj moje pety pięknie i rozwalcie mi teraz tą pszczołę. Okej, parę razy dosłownie rozwalają. Pyk i już nie ma pszczoły. Pyk, teraz ta pszczoła, zaraz, zaraz tej pszczoły nie będzie, którą właśnie rozwalamy. Dosłownie na dwa hity ona prawie schodzi. Zobaczcie sami, no pyk i już, i już, i już. I już nie ma pszczoły, już po wtokach. Dobra. Widzowie, powiem wam mega, mega, mega fajnie to jest zrobione. Nie wiem, czemu tam się... A nie, to nie były moje pety, przepraszam. W ogóle shift lock tu działa. Trochę działa. Dobra, czy te moje pety, jak włączę im autosend, mogą tam te rozwalać? Pyk, pyk. Nie, nie będą rozwalać tych, a więc są one przemyślane również dobrze. Dobra, rozwalajcie mi te osy, poproszę was grzecznie. Żebyście mi rozwalali te osy. Okej. Bo ja chcę odblokować tą mapkę za 3000. Bo mój damage jest na tyle duży, że teraz trzeba tylko czekać, słuchajcie. Dobra, nie, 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 nie. Już nie wysyłajcie się na te gemy. Ja chcę, żeby na osy atakowały, bo osy są najmocniejsze. Dobra. Rozwalają jeszcze jedne osy. Tutaj jeszcze tą osę trzeba rozwalić i już będzie mnie stać na tą mapkę z bossem, a po bossie wiadomo już kolejna kraina. Już chyba ostatnia. Dobra, rozwalmy jeszcze tą skrzynkę, żeby nie było. Okej, poczekajcie, może ściągnę lepiej te pety, a na equip.
I unequip. Okej, pyk, bardzo ładnie. Teraz mam teraz tylko tego prezenta i teraz ten prezent od razu będzie atakował, więc będzie to chodziło jeszcze szybciej, bo teraz zobaczcie, raz zaatakuje, drugi raz i już nie ma. Dobra, ale teraz możemy sobie wreszcie pójść do kolejnej mapki. Zobaczcie, w 9 minut jedna mapka. Mega dobre tempo. Okej, poczekajcie, odblokowałem to, odblokowałem. No i mamy tutaj więcej takich pszczółek. W sumie wysłałbym na tą pszczółkę, bo ta jest mocniejsza. Tutaj mamy jajko, na które oczywiście mnie stać, bo nie jest ani trochę drogie. Te pety jeszcze tutaj będą powolnie sobie ten. W sumie od razu jakby naśleję na bossa, żeby już było szybciej. I zobaczcie, to tam już za bossem jest portal do Ice Kingdom za 12 tysięcy coinów. No nie jest to dużo. A tu jest jeden prezent, który w sumie nie wiem, co on tu robi. Tak się ładnie świeci. Podskakuje, skacze mi po głowie. Dobra, bardzo dziwne, to chyba jest błąd gry. Ale dobra, rozwaliliśmy bossa, dostajemy 2000 coinów i dostajemy klucz do kolejnego worldu. Ale resztą zajmiemy się w kolejnym odcinku, a w tym to by było na tyle, więc pa pa!